Hej, cześć, witajcie, z tej strony Natras dwieście osiemdziesiąt cztery, to jest dwudziesty trzeci dzień otwierania naszego kalendarza adwentowego. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ ponad dziewięćdziesiąt pięć procent z Was tego nie robi. A teraz przechodzimy do otwierania. Tutaj mamy naszą dwudziestkę trójkę. Wbijamy się w nią. Okej. Wiem, co to jest. To jest... Mm, moi drodzy, co to jest? Jest to zamek Lorda Vadera z Mustafar. Jest to zamek Lorda Vadera z Mustafar. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Cieszę się niezmiernie, ponieważ jest to jedna z najfajniejszych budowli, moim zdaniem, tutaj w tym kalendarzu. Patrzcie, jaki fajny taj. Jakie, jaka pomysłowość tutaj była, bo on jest taki malutki, jest zrobiony z trzech części, a tak mi się podoba, on jest tak podobny, nie wiem czemu, tak mi się po prostu wydaje, że on jest mega podobny, bardzo ładnie odwzorowywuje oryginalną część. O, tak to się prezentuje. Dobra, teraz lecimy z dalszą częścią, czyli z naszym królestwem. Z naszym królestwem. Eee, także potrzebuję taką czerwoną część i taką kratkę. Eee, to wszystko szczepiamy w ten sposób ze sobą. Później na dole dajemy taki lawowy elemencik, żeby to miało po prostu jak stać. Później po bokach dajemy dwa takie elementy. Ja oczywiście wszystko Wam zaraz pokażę, żebyście oczywiście wszystko zobaczyli. Okej. Tak to się póki co prezentuje. O. Co mamy dalej? Dalej mamy takie części. Więc to będzie wyglądać teraz tak o. Taki, taki hełm jakby. Można troszkę tak powiedzieć. Troszkę to wyglądało jak hełm. Może nie jakoś bardzo, może mi się tylko wydaje, ale tak troszeczkę moim zdaniem przypominało hełm. Dobrze, ja tu muszę przyczepić sobie element, bo powinienem najpierw wczepić ten element, a później dopiero mm, zrobić tą resztę, a ja zrobiłem najpierw tą resztę, także dajcie mi sekundkę. O, proszę, tak to wygląda. Tutaj ten czarny elemencik wczepiłem. I co my tutaj jeszcze mamy? Po bokach mamy takie piaskowe elementy i to będzie na tyle z naszej budowli. Także finalny produkt prezentuje się tak. Bardzo fajnie to odwzorowuje ten nasz e, zamek z Mustafar Lorda Vadera.
Bardzo fajnie to się prezentuje. Z tyłu wygląda tak, no niestety tutaj już aż tak fajnie nie wygląda, ale z przodu naprawdę bardzo fajnie wygląda. Oraz ten nasz e, mini TIE Fighter e, Vadera, tak się też on prezentuje. Także jeszcze części zapasowe. E, tutaj mamy dwa takie serki, piaskowy oraz taki szary. Także to by było na tyle. Bez przedłużania, dziękuję Wam za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, już ostatnim odcinku na moim kanale. Wyczekujemy tego oto pana, czyli Lorda Vadera z dzisiejszego naszego zestawiku. Także dziękuję Wam za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, ostatnim na moim kanale. Oczywiście z kalendarza, bo, ka- bo kanału nie kończę. Siema!